Małgorzata Wagner. Powiew czasu. Zacienione ścieżki w lesie są długie, oplecione ramionami drzew, wijące się wąskimi zakrętami, gdzie wiatr jest obiektywem ścielących się już żółtych liści. Słodka magia ich lekkiego tańca wypełnia mnie. I czuję, jak powietrze cudnie smakuje tobą. Wdycham je głęboko. Moje myśli wzlatują do ciebie, wirują w tym tańcu z powiewami liści. Trudno jest mi zapanować nad oddechem. Brakuje mi tchu. Pragnę życia, żywiołu. Znajdź mnie i zagarnij pośród tych cieni drzew. Będę czekała na ciebie na końcu tej krętej drogi. W miejscu, na krawędzi czasu i przestrzeni nieopodal snu. A wiatr zabierze nas daleko, poza tę ścieżkę, w złudzenie bycia poza czasem. Czytał Czarek Papaj.